Siema!
Cześć, dziubaski!
Zmieniłeś intro, jak śmiesz! Nie no, musisz im powiedzieć, bo oni teraz nie będą wiedzieli, kogo oglądają.
Faktycznie. Dobra, no nie wiedzą, gdzie są, nie wiedzą, gdzie się znaleźliśmy. Tu para absurdu i witamy was w kolejnym odcinku przygód naszej superbohaterki, przemierzającej bezkresne morza braku miłości? Ale jak jest morze, to w sumie jest wypełnione miłością. God damn it!
Ostatni odcinek, a w zasadzie połowę odcinka zakończyliśmy na takim słodziutkim cliffhangerze. Na początku niby nic się nie działo, a pod koniec jakie dramy, jakie dramy!
Dokładnie. Emocja jak w Biedronce podczas promocji Kroksów.
<laughs> Najpierw Amber nam nagadała, że coś powiedziała Lysandrowi, potem poszliśmy do niego, on powiedział, że w sumie jej nie słuchał.
Klaudia, ale nie, wiesz co? Nie wiesz co, czekaj, bo ty mówisz, że to jest drama. Nie, to jest po prostu kwestia tego, że my nie uważamy na tych odcinkach, bo to jest coś, co się pojawia i to nie powinno nas zaskakiwać.
Ale słuchaj,
Tak?
potem Amber ukradła nam żarcie i my się teraz mścimy. I ja, słuchaj, wykminiłam, bo jestem mózgiem jak nie wiem co.
No. No.
Północy nie spałam, o tym myślałam, że dobrze, że nie wybraliśmy opcji, żeby jej ukraść ściągę, bo jestem pewna, że odcinek skończyłby się tak, że ona by powiedziała:
Aha.
To Kakanator ma ściągę.
zajrzeliby nam do plecaka, a tam jej ściąga, a my byśmy mieli przesrane.
O ty geniuszu. Czemu nie jesteś takim geniuszem przy rozmowach z Kastielem?
Dzisiaj będę.
Dobra, dzisiaj każda decyzja.
Dzisiaj wychodzimy z domu.
Okej, czyli zostaliśmy z wyborem albo zabrać ściągawki i możesz spełnić swój czarny scenariusz, albo powiedzieć Amber nie zesraj się i Amber się zesra.
Nie zesraj się!
Tak, to dobry pomysł. Niech się zesra.
Dobra, czyli idziemy na bazar kupić środki na przeczyszczenie. Tego jeszcze nie było w żadnej grze chyba.
Przygoda w mieście. Przynajmniej powiedzieli nam, gdzie tego szukać.
Nice.
Środki na przeczyszczenie.
Laxative.
Gdzie mogę zrobić mieszankę? Jest sama i maluje sobie paznokcie. Świetny moment, żeby zacząć działać. Na jej oczach to w ogóle wsypać. O, patrz, coś tu wsypuje.
<laughs> Uuu, ty nie domyślisz się nigdy, to nic takiego, to smakowy proszek.
Podeszłam po cichu do jej torby, zostawiłam ją otwartą. Skorzystam z tej okazji, aby zabrać jej butelkę.
Ja coś czuję, że to się źle skończy.
Mogłam też zabrać czekoladę, ale nie chciałam ryzykować.
Ja coś czuję, że to się źle skończy.
Teraz muszę pójść przygotować diabelską mieszankę i podrzucić jej z powrotem butelkę do torby. Mam nadzieję, że się uda.
Coś czuję, że się nie uda.
Masz dziwny uśmiech. Co tam kombinujesz? Co? Ja nic. Nie pytaj mnie o nic, to nie będę musiała cię okłamywać. Ha, aż tak to widać? Nie możemy go okłamać, bo to...
B.
B?
B.
Dobra, Klaudia, ale Lysander jest mój, bo to jest jednak ten easy track, to jest ta łatwa opcja.
Dobra. Dobra.
Ja bym z nim tak zagrał tak... Tak, co chcesz zrobić? Chyba nie ma to nic wspólnego z sprawdzianami. Tak i nie, w każdym razie nie z moim. Kakanator, czy ty teraz pójdziesz po całej szkole i będzie nowe zadanie? Rozpowiedz wszystkim, że dodałaś Amber mieszankę do serania do jej własnej wody, którą ci ukradła. Zastanawiam się, co tam siedzi w twojej głowie.
Zakończ dyskusję. Nie, nie kontynuuj tematu.
<laughs> Małpka. Tum, tum. A więc butelka i środek przeczyszczający.
Okej, muszę ją tylko dać Amber. Znaczy się włożyć z powrotem do jej torby. Coś czuję, że jednak to się może tutaj w cudzysłowie wysrać. <laughs> Dalej maluję paznokcie. Serio? Zajmuje jej to tyle czasu? Tak?
Kicia, <laughs> przeczytaj to jeszcze raz. Wszystkie zdania źle przeczytałeś.
Nieprawda?
Wszystko.
I nic nie zauważyła, chociaż raz mój plan wypalił.
Nie, dobra, przewiduję. Uwaga.
No.
Wróżbita Klaudia.
Aha.
Przewiduję, że ona da komuś butelkę, na przykład Lysandrowi, i on się posra i potem będzie na nas za to, że to my daliśmy tą butelkę.
I on się... Dobra, ale czekaj. Czemu my nie zwróciliśmy uwagi na poziom tej gry?
Ja w ogóle <laughs> nie komentuję go, nie?
Czy to jest ten sam poziom, że jak będzie, nie wiem, wycieczka szkolna, to włożymy Amber rękę do ciepłej wody, ona się posika i cała szkoła się z niej będzie śmiała?
Tak. Na bank będzie taki odcinek.
Ach tak, chciałam poprosić kogoś, żeby mi wytłumaczył lekcje, których za bardzo nie rozumiem. Na 3 minuty przed egzaminami. Straciłaś 40 minut, żeby pójść do miasta, kupić środek na przeczyszczenie, podmienić butelkę, zrobić mieszankę i teraz, o czym zapomniałam? A no tak, dzień egzaminów.
Mati, są priorytety.
Dlaczego to jest tak, że wpadamy na pierwszego lepszego gamonia, największego gamonia, który od 40 lat siedzi w jednej tej samej klasie, nie przeszedł ani razu, bo nie znał tabliczki mnożenia i my pytamy:
Pomożesz mi w nauce.
Sama sobie odpowiedziałaś, to nie w moim stylu. Zawsze warto spróbować. Koniec.
To się nagadaliśmy, odbiliśmy się od dna, Kastiel jest teraz naszym kochankiem, wspaniale. Lysander.
Hej, może pomógłbyś mi w nauce? Nie za bardzo rozumiem niektóre tematy. Właśnie coś piszę. I jeżeli teraz przerwę, to zgubię wątek. Wróć za chwilę, zaraz skończę. Okej.
U, co za artysta.
Dzięki.
O Jezu, Kastiel!
Tak wiemy, że mi nie pomożesz w nauce, bo sam nic nie umiesz.
Nie, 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 wiesz co? Ja myślę, że on tak na nas wpada, bo on sobie zdał sprawę, że już nie jest naszym crushem, tylko Lysander jest naszym crushem, bo stracił swoją szansę i teraz próbuje, o nie, ona się już we mnie nie kocha, muszę o sobie przypomnieć, wal się nara!
No. A teraz możesz mi pomóc, czy dalej jesteś zajęty?
<gasps> Czy to randka jest?
I najlepsze jest to, że teraz już wiemy, że musimy brać strój dopasowany do osoby, z którą pójdziemy na randkę.
Mhm.
I on jest droższy.
Myślisz, że to jest ten strój?
To jest na 100% ten strój, Klaudia.
No dobra, uderzaj w niego, no co? Wybrałeś zły strój! Ty bezguściu, ty!
Skąd wiesz, że zły?
No bo napisał, że woli uczyć się sam. Zobaczył, o, przebrałaś się. Idź do domu.
I myślisz, że nie przeszkadza nikomu na pewno to, że stoję z kijem baseballowym? Proszę, postaram się nie przeszkadzać. Okej, pomoc by mi się bardzo przydała, no ale rozumiem.
Błagaj. <laughs> Tak.
Błagamy? A jesteśmy aż tak zdesperowani?
Tak. <gasps>
Nie nalegaj, nie lubię tego. Stary, nie zesraj się.
Jak Amber. <laughs>
Dobra. Nie pomoże nam? Lecimy do sklepu po kolejny środek na przeczyszczenie.
I my jako jedyni zdamy sprawdzian, bo jako jedyni go napiszemy. To jest świetny plan.
Przegapiłaś randkę. Może nie powinnam tak nalegać? No może nie powinnaś była słuchać Klaudii. Postanowiłam, że sama będę się dalej uczyć. Tym razem nikt nie chciał mi pomóc.
Jezu, jaka biedna.
<laughs> Jakie to smutne. Nadszedł czas. Muszę już tylko znaleźć salę, w której będziemy pisać sprawdzian.
Czy ona się zgubi? Zajmijcie swoje miejsca, połóżcie swoje plecaki i komórki na końcu sali. Na ławce możecie mieć tylko długopis. Stop! Teraz wspomnienia. Patrzcie, świnie, król sprawdzianów, ręka jak złamana. Na tam egzamin, na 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 na. Zabierali ci komórkę na sprawdzianach?
Nie.
Na studiach mi tak, w liceum nie.
A no to tak, na studiach zabierali.
Jezu, na studiach, słuchajcie, to mieliśmy takie porąbane sytuacje, oddawanie telefonu.
Była kontrola jak na lotnisku. Generalnie stali z takim czujnikiem i sprawdzali, czy nie mamy na sobie niczego.
Bo wyobraźcie sobie, że u nas na studiach burżuje wykupywały sobie takie specjalne do ucha słuchawki i mieli kogoś, jakiegoś wtyka na zewnątrz, któremu bardzo cicho mówili, jakie są pytania, a do słuchawki dostawali odpowiedzi.
Bo to jeszcze były czasy przed AirPodsami, więc nie można było sobie zakryć włosami AirPodsów. Boli mnie brzuch. Powiedz mi, że Kakanator nie zapomniał o tym, że miał podmienić butelkę i sam wypił wodę i teraz się...
<laughs> Wypił tą wodę.
Widzę, że Amber też boli brzuch. Ale chyba z innego powodu.
Jak można widzieć po kimś, że cię boli brzuch? Przecież ona nie stoi tam.
Ale może tak właśnie się i widzisz takie małe oczka pot spływające jej po twarzy. Jaki on miał głos?
Kto go mówił w ogóle?
Nie wiem, dobra, ty mu nadaj głos. <laughs> Nie twarz, głos!
Przygotowuję się.
Nie twarz, głos!
Nie otwierajcie arkuszy, dopóki nauczyciel was o to nie poprosi.
Amber wybiegła z klasy, trzymając się za brzuch. Nie myślałam, że to tak szybko zadziała. <laughs> Zacznij pisać sprawdzian.
<gasps> Nice! Zdamy go na 100 pro.
Dobra. W którym kraju kimono jest tradycyjnym strojem?
To mi się podoba, minigra. Chiny. Mangaland.
Jak nazywa się egipski bóg słońca?
Rara.
Ra. To jest gra stworzona pod Amerykanów.
Tak.
Oni by tego nie zdali. Ile to jest 3 razy 6 razy 2?
18 razy 2, 36.
Wow, Klaudia. Jakiego kształtu jest znak zakazu?
To coś dla ciebie, ja nie mam prawa jazdy.
Koło. Jaką epokę literacką reprezentuje Adaś M., znany jako Mickiewicz?
To jest romantyczny chłopak, jak słodki flirt.
A, ale właśnie, Słodki Flirt jest romantyczną grą, dlatego jest Adaś Mickiewicz.
Ale my jesteśmy mądrzy.
Uff, nareszcie koniec. Mam nadzieję, że zaliczę pana egzamin. Nie mam zbyt dobrego przeczucia, ale może przesadzam. Kakanator, całe szczęście, masz w głowie dwie niegrające na bębnach małpki, patrzmy, które pomogły ci to rozwiązać.
Kakanator. Tylko nas.
Wakacje!
Wakacje!
A wam się skończyły. <laughs> Wszyscy pobiegli w stronę wyjścia.
Tak nagle, tak, wakacje.
A Amber pobiegła w stronę kolejnej toalety. O, dalej.
Uuu, przydupa z Amber.
Dalej.
Uuu.
Dalej.
Aha, czyli patrzymy na wszystkich, kto poszedł sobie.
A, podsumowanie z kim ile mieliśmy procencików.
Okej, dobra.
Ja też udałam się w stronę wyjścia. Rodzice powiedzieli mi, że może zawiozą mnie na kilka dni na plażę. Byłoby super.
To Kakanator ma rodziców?
I to nie jesteśmy my? Brawo, zakończyłaś odcinek 8.
Nie dowiemy się, czy Amber się posrała?
Nie dowiemy się, czy na przykład została, czy tak się odwodniła, że zginęła tam gdzieś na podłodze.
Jezu, wyobraź sobie, gdybyśmy były odpowiedzialni za jej morderstwo, nie? Bo daliśmy jej środki na przeczyszczenie.
Poprzednia część historii była nudna jak kaszalot. Ta część historii miała trochę więcej akcji.
Tak.
To dwa?
Czy pierwszy raz w historii damy 2 gwiazdki?
Chyba tak.
Dobra.
Ilustracja z odcinka. Gdyby jakaś była, gdyby ktoś mi nie kazał nalegać. Strój z odcinka. Zapłaciłem za niego i nawet nie wiem po co. Zero. Moment z flirtem? Nie było.
Nie było żadnego.
Uuu, baby.
Nie spodziewaliśmy się, że ten odcinek zakończy się tak szybko.
Więc przechodzimy do kolejnego.
Głupio nam was tak zostawiać, więc zacznijmy chociaż wakacyjny flirt.
Życzę ci udanej zabawy i radzę ci kupić fioletowy kostium z breloczkiem, zanim zaczniesz.
Jej warto słuchać.
Wakacje trwają już od tygodnia, a ja nie mam żadnych wieści od kolegów z klasy.
Bo nikt cię nie lubi.
Bo. Rodzice chcieli mnie dziś... Co? Strój?
Musimy kupić strój.
Miasto. Fioletowy strój z breloczkiem. Fioletowy strój z breloczkiem.
Wystrój z bryloczkiem.
Czy myślisz, że to jest to?
Tak.
30 muszę wydać?
Ale oni zżynają. Dobra.
Z czego?
Jesteśmy piękni. Ej, ale gdzie uszka? Nie możemy iść na plaży bez uszek.
Oczywiście, że nie, Klaudia. Wracamy do naszego...
Tak, idziemy na plażę. <laughs> Strój na normalne ubrania.
Uszka zostają.
Nie, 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 nie mogą być te, bo wejdzie do wody i ją... Czy nie? Czy nie będzie zamaczała głowy?
No, easy peasy, mordo.
Dobra.
Ale kij zostaje.
Ale kij <laughs> zostaje.
Kij zostaje na sztywno.
Daj jej tosta do ręki.
Czy on naprawdę Oj, kakao.
Ale jesteśmy sexy.
Ale z ciebie... Rodzice chcieli mnie dzisiaj zabrać na plażę, żebym trochę odpoczęła. Tylko że zapomniałam zabrać mój strój kąpielowy, a plaża jest dosyć daleko od domku. Nie mów, że teraz będziemy musieli iść kupić inny strój kąpielowy. Nie mów, że właśnie straciłem pieniądze. To dobra okazja, żeby kupić nowy.
Stara już masz.
Potem w końcu będę mogła w pełni korzystać z plaży i morza.
Stara już masz.
Dwa leżaczki.
Uuu.
Nie leżaczki. Dywany. Nie dywany.
To oficjalne. Mati chodzi na plażę z dywanem.
Ja na nim lecę, jestem Aladynem tego świata. Czy my jesteśmy na pustyni i się zgubiliśmy po prostu na plaży? <gasps> Przebieralnie. Czy mogę kogoś podglądać?
Ej, powiem ci, super plaża, że nikogo nie ma.
No.
Szkoda, że tak w Polsce nie ma.
W Polska, w Sopot. Przebij się. Twoje pierwsze zadanie. Przebij się między parawanami.
Nie, ja nie chcę mieć z nim flirtu. To nie jest mój słodki flirt.
Klaudia. Jagodzianki. Panienko, potrzebujesz czegoś? Mam wszystko, czego potrzeba na plaży. Lody, klapki, kanapki, krem przeciwsłoneczny.
Moja babcia chorowała, zjadła loda, wyzdrowiała.
<laughs> Co? Nie, dziękuję, niczego nie potrzebuję.
Nie, znajdę cię.
Śmieszne, ten sprzedawca mi kogoś przypomina. Nie wiem, może gościa z marketu?
No nie wiem.
Czy my się kręcimy w kółko?
Ja jestem ciekawa, na kogo my wpadniemy w końcu.
Mam wrażenie, że tym razem nikogo nie spotkam. Lepiej wrócę z rodzicami.
Nie, nie, nie.
Co? O, kakanator. Kto to może być? Kto to może być?
Aaaa!
Oh, baby!
Cześć, jak leci? Nie myślałam, że cię tutaj spotkam.
Ja też nie. Jej strój kąpielowy jest świetny. Oj, jest świetny.
Wygląda tak hot.
Jak $1 000 000.
Sama przyjechałaś?
Nie, jestem tutaj ze swoimi rodzicami. Myślałem, że nagle nam tak spadło z nią 40%.
Z rodzicami, a fu!
To jest straszne. Myślałem, że Kakanator jest w miarę atrakcyjną istotą, po czym jak ona się pojawia na ekranie, to ja czuję takie: Kakanator, ty podrubo z AliExpress.
Skoro to rodzinna wycieczka, to nie będziemy ci przeszkadzać.
Ach, Leo tam jest, ale dlaczego nie jest w kąpielówkach?
Skoro jest Leo, to będzie Eliza. Och, Kakanator, masz może krem przeciwsłoneczny? Zapomniałam swojego, a nie mam ochoty spalić się na słońcu.
Czy mogę jej nasmarować plecki?
Jezu, ona jest taka hot.
Nie mam, ale właśnie idę go kupić. Potem będę mogła ci pożyczyć.
O Jezu.
Czy mogę ci nasmarować stópki?
Może sama se kup, skoro potrzebujesz.
Nie mam ochoty spalić się na słońcu, idę kupić krem przeciwsłoneczny. Dobrze.
Nie mogłaś go kupić od razu?
Potrzebujesz czegoś? Tak, czy ma pan krem przeciwsłoneczny?
Oczywiście, kosztuje $6.
Dobra.
I teraz idziemy nasmarować ją, proszę. Gdzie jesteś?
Kupiliśmy jej specjalnie krem i co? Ja pierdzielę. <gasps> Jest. Roza, kupiłam krem.
Roza, kupiła krem.
Wielkie dzięki, Leo, mógłbyś mi posmarować plecy.
Nie! Nie!
Kakanator, widziałaś może Lysandra? Przyszedł z nami, ale teraz nigdzie go nie widzę. Jest Lysander! Dawaj, w tej chwili!
Ała!
No!
Lysander przyjechał z wami? Nagle się zrobiło jakoś cieplej na tej plaży.
Pewnie, nie wychodzi za często, dlatego zmusiliśmy go, żeby przyjechał z nami.
A więc oznacza to, że Lysander jest w kąpielówkach. A więc będę mogła zobaczyć jego tatuaż. Na pewno o tatuaż tu chodzi.
Coś nie tak? Wyglądasz na przewróconą.
No shit, stary, no. Co? Nieprawda.
Przyznaj się, chcesz zobaczyć Lysia w kąpielu. Lysia? Ja mam psa, który się nazywa Lisia.
Dlaczego nazywa go Lisią?
To jest mój!
Z tego, co mówi Rosalia, wynika, że Lysander jest w kąpielówkach. <laughs>
O co ci chodzi, Kakanator?
Opis sprawcy. Widziano ostatni raz w kąpielówkach. Lysander, gdzie jesteś? I teraz po szukaniu Lysandra z nosem przy piasku.
Znajdź go. Dua.
Widziałem sprzedawcę
Na plaży. No dobra, stary, dobrze widziałeś sprzedawcę. Ja też go widziałem, super, nara.
To dziwne, ale kogoś przypomina, tylko nie wiem.
Dobra, stary, zamknij papę. Ty, może to stary Kena.
Czy nagle IQ spadło tak nisko, jak oni się spotkali we dwoje na plaży?
Myślałam, że w szkole już jest, dotyka dna, ale nie.
On mnie prześladuje.
Jezu!
Potrzebujesz czegoś? Czy widział pan może chłopaka, który był w kąpielówkach na plaży? Wiem, że to jest rzadko spotykane, ale być może. Ach tak, chłopak z czarnymi włosami i śliczną dziewczyną. Nie ten, znaczy dziewczyna jest śliczna, ale nie ten! Nie, to nie on, inny, w dziwnych kąpielówkach. Skąd wiesz, że ma dziwne kąpielówki? A może ma najbardziej basicowe kąpielówki, takie po prostu na starego, białe kalesony.
Slipy!
Takie slipy, no. Poważnie. On teraz myśli, w dziwnych kąpielówkach. Nie widziałem tylko gościa w takich samych jak ja mam. A przykro mi, nie widziałem nikogo takiego na plaży. Może się utopię. Myślę, żebym go zauważył. Dziwne kąpielówki. Co rozumiesz przez dziwne kąpielówki? W sumie to jest dobre pytanie. Co rozumiesz przez dziwne kąpielówki? Ma dziury w dziwnych miejscach?
Nie, skoro jest gotem, to ma takie kąpielówki, że wiesz, mnóstwo takich ćwieków, kółeczek, koronek na bank.
W sumie to sama, no to w sumie sama nie wiesz, no zarąbiście.
A więc znalazłaś go?
Jeszcze nie, ale mogę tu postać dłużej i popatrzeć na ciebie?
Ona się tak śmieje, to nie ja wymyśliłam.
Nie śmieję się tak. Klaudia, ona ma śmiech taki. Klaudia, to jest jedyna postać, którą musimy brać na poważnie.
Dobrze.
Czemu się tak śmieje? Zupełnie jak Klementyna? Gdzie jest Lysander? Gdzie schował się pod tym zamkiem?
Lysio, Lysio, Lysio.
Lisiu. Czy chcesz pokazać mi swoją kitę? Kurczę, gdzie on się podział? Nie mógł wrócić, jeżeli nie poinformował wcześniej o tym swojego brata i Rosalii. Kochanator, co tutaj robisz? Lysander?
Lysander.
Gdzie te dziwne kąpielówki? Co za przypadek, nie myślałem, że spotkam tutaj kogoś ze szkoły. On jest z naszej szkoły? Och, jesteś normalnie ubrany? Czy to jest normalnie ubrany? Czy on tak chodzi normalnie ubrany do szkoły? Nie sądzę, żeby istniały kąpielówki w wiktoriańskim stylu. Stary, stary, ja...
Na bank gdzieś istnieją. Znajdziemy je.
Tak, masz rację. A po co ci ta koszula? Ściągnij ją, daj popatrzeć. To jest kakanator, Klaudia, no. Ja nic na to nie poradzę. Tak się lepiej czuję, czemu pytasz? <laughs> Tak tylko. Kurczę, nie będę mogła zobaczyć jego tatuażu. Muszę coś wymyślić, żeby zdjął tę koszulę. Oblej go wodą.
Wrzuć go do morza, niech się utopi chłopak.
Ściągnij z niego tą koszulę tak. Oj! Pff!
Jak ciało wyjdzie na wierzch, możesz patrzeć na tatuaż, ile wlezie.
I poszedł. Chcę zobaczyć jego tatuaż. Zastanawiam się, jak mogłabym to zrobić. Wiem, kij baseballowy, łup go! I gość tam strasznie przytomny.
Padnie na ziemię.
Ja tak odkrywam koszulę, a tam nie wiem, kucyk. O, fajny. Pff, koniec. Napatrzyliście się, to wam wystarczy. Macie Lisia, macie Rozę, macie nas. Piękni ludzie się tutaj pojawili. Teraz my idziemy do kolejnego odcinka, wy idziecie do zadań domowych, bo się wam skończyły wakacje. I widzimy się z wami w kolejnym odcinku. Nara!
Pa!